Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z drugą częścią denka i zaczniemy może od dezodorantu. Mam tutaj dezodorant Fa Pink Passion, 40 niby 8 godzin ochrony, nie wiem, czy tyle dezodorant działa, natomiast 12 na pewno, pięknie pachnie, tak dość słodko, kwiatowo. Mam jeszcze jedno opakowanie i z przyjemnością je zużyję. Kolejną rzecz, jaką Wam pokażę, to jest żel pod prysznic Vianka. Łagodzący kremowy żel pod prysznic z ekstraktem z jeżówki purpurowej. To było 300 ml, produkt oczywiście naturalny. Uwielbiam ten żel, to jest moje drugie opakowanie i kolejne na pewno zakupię. Zapach ma fantastyczny, jak dla mnie dobrze się pieni, ładnie oczyszcza skórę, nie przesusza jej dodatkowo, także bardzo, bardzo Wam polecam. Kolejna rzecz do włosów, odżywka z Farmony Jantar. Jak wiecie, to jest moja ulubiona odżywka, wcierka. Nie znam lepszych, próbowałam różne, niestety nie sprawdzają się u mnie i to jest to oczywiście w szkle, bo tą wersję nową z atomizerem w plastiku miałam. Niestety uczuliło mnie, dostałam wysypkę na skórę głowy i na tym się skończyło, a to jest dla mnie produkt rewelacyjny. 3 tygodnie wcieram skórę głowy, robię sobie później tydzień przerwy i znów powracam. Mam jeszcze kilka sztuk na zapasie, ale oczywiście muszę się rozejrzeć, gdzie jeszcze można dostać ten produkt. Z Nivelazione mam tutaj spray odświeżający do stóp, bardzo przyjemny, dość fajnie pachnący, świeżo. Ja zawsze takiego produktu używam rano, po umyciu stóp, nakładam właśnie, spryskuję sobie na stopy. Stopy są dłużej, wiecie co, świeże. Tym bardziej, że jak wiecie, na 12 godzin założycie buciory, no to komfort nie jest niestety duży. Przyjemnie pachnie, nie ma tutaj żadnego talku w składzie ten produkt, także nie bieli też, wiecie, stóp czy butów, także kolejne opakowanie oczywiście sobie zakupię. Tu mam coś z Khadi, trochę niefajnie już wygląda, natomiast jest to olejek. Olejek, który miał być generalnie do masażu. Bardzo długo używałam tą pojemność, no bo jak wiecie, olejek ma bardzo tłustą konsystencję. Mnie olejki potrafią też zapychać, więc nie stosowałam tego produktu codziennie. Raz w tygodniu, generalnie w sobotę wieczorem przy takiej wieczornej pielęgnacji nakładałam sobie właśnie ten olejek zamiast kremu. Bardzo tłusta, bardzo ciężka konsystencja, ale skóra moja rano wyglądała przepięknie, bardzo dobrze była nawilżona. No i tak jak mówię, nic złego mi się nie stało, ale do tego olejku chwilowo nie wracam. Następną rzecz, jaką Wam pokażę, podstawową, Lady Speed Stick, to jest dezodorant w żelu. I powiem Wam, że chyba więcej nie kupię. Jak lubiłam ten dezodorant, tak denerwowało mnie, że po pół godzinie ja dalej czułam mokre pachy. Ja tego nie lubię, ubierając później bluzkę czarną.
To niestety wszystko zostawało na ubraniu, a nie na moim ciele, także nie, jednak wolę te, wiecie, dezodoranty w aerozolu. One po prostu szybciej wysychają. Takie maleństwo mam tutaj z Yves Rocher. To jest chyba woda perfumowana, bardzo ostry, bardzo mocny zapach. Natomiast, no wiecie, zużyłam, ale żebym to kupiła w pełnym opakowaniu, to nie. I to był produkt w kalendarzu właśnie z Yves Rocher. Przepiękna buteleczka, 5 ml, ale tak jak mówię, zapach bardzo ciężki, bardzo słodki. Niestety nie mój, ale skończyłam. Tusz do rzęs z Eveline Mega Size. No i powiem Wam, że był taki sobie. Tu szczoteczka była taką, jak ja lubię, silikonowa, delikatnie wygięta. Natomiast powiem Wam, że stosowałam go z innym tuszem, bo sam niestety nie dawał sobie rady. Jednak ta maskara z Eveline Celebrities jest moją ulubioną. Ta natomiast była taka bardzo, bardzo przeciętna. Z podkładów mam tutaj Rimmel Match Perfection kolor 100 Ivory. 30 ml, produkt z pompką. Jak dla mnie bardzo przyjemny produkt, bardzo go lubię. Kolejne opakowanie już właśnie skończyłam. Dobrze kryjący podkład, utrzymujący się naprawdę długo na mojej przetłuszczającej skórze, co dla mnie jest dość istotną sprawą. I kolejne opakowanie oczywiście zakupię. Z Bielendy mam tutaj mgiełkę tą utrwalającą z pyłem roślinnym, pudrem roślinnym. Bardzo fajny produkt, bardzo długo ją stosowałam, przyjemnie pachniała. Atomizer ma, powiem Wam, taki bardzo fajnie rozpryskujący mgiełkę, a nie takimi kroplami, ale w tej chwili kupiłam sobie coś innego do utrwalania makijażu, więc jestem ciekawa, czy się sprawdzi. Natomiast to bardzo polecam, to było 75 ml i bardzo wydajny produkt i dobrze utrzymujący makijaż przez dłuższy czas. Dwie maseczki w płacie. No i powiem Wam, że nie byłam zadowolona. Tu mam maseczkę Images, tak mi się wydaje, z granatem. Taka zwykła, przeciętna maska, która no niestety nie zrobiła jakiejś rewolucji na mojej twarzy, więc do tej maseczki na pewno nie wrócę. I tu mam jeszcze jedną maskę SOS Waterman z Medius i to była pierwsza maska, która w ogóle nie chciała się ta esencja wchłonąć na mojej twarzy, więc no niestety po zdjęciu maski poczekałam 10 minut, wklepywałam, to mi się dalej kleiło wszystko do rąk i musiałam po prostu maseczkę zmyć z twarzy. Także to jest druga maska z Mediusa, która się u mnie niestety nie sprawdziła i z tej firmy ja już chyba nic więcej nie kupię. Cryptones, tu mam odżywkę do włosów o zapachu kokosa, pięknie pachnie kokosem, zostaje delikatnie ten zapach na włosach, bardzo wydajne, 200 ml, gęsta odżywka, ładnie się rozprowadza na włosach, później włosy są fajne, błyszczące, miękkie. Myślę, że za jakiś czas z przyjemnością powrócę do tej odżywki. Kolejna rzecz z kalendarza z Yves Rocher. To był płyn micelarny 2 w 1, tragedia.
Nie nadawało się to zupełnie do zmywania twarzy, oczu. Oczy mnie strasznie piekły. Oczywiście skończyłam te 50 ml, ale to nie jest płyn, który kupię do demakijażu. Bardzo piekły mnie oczy, bardzo szczypały, więc generalnie zużyłam ten produkt do zmywania makijażu twarzy, ale nie byłam niestety z tego zadowolona. Z Golden Rose mam tutaj taką maskarę do brwi, kolor miałam 02, czyli tą taką, wiecie, ciemniejszą. Tu jest taka fajna, malutka szczoteczka, wiecie, przeczesujecie sobie fajnie brwi, żeby one zostawały w ryzach. No i myślę, że kolejne opakowanie sobie kupię, tylko zobaczę, czy jest troszkę ciemniejszy odcień. Tu mam z Bielendy olejek do demakijażu, olejek kremowy. Kupując ten olejek niestety nie popatrzyłam, że to nie jest wersja płynna, która będzie się fajnie emulgowała z wodą, tylko to jest olejek kremowy. Obrzydliwy, że tak powiem. Jak lubię produkty z Bielendy, to jest pierwsza rzecz, która w ogóle nie przypadła mi do gustu. Za zapach, za konsystencję, nie można tym było zmywać oczu. Bardzo długo się męczyłam z tym produktem. Pompka już przy końcu nie chciała wyciągać produktu. Musiałam tam, wiecie, wsadzać pędzelek, wyciągać to na dłoń. Nie. I właśnie te ostatnio olejki widziałam tylko w Hebe, żadnych innych do demakijażu. Natomiast tych ja nie lubię, zapach mi się nie podobał, konsystencja była wredna, więc tego produktu nikomu nie polecam. Ale za to ten z Bielendy jak najbardziej. Multi Essence 4 w 1, to jest esencja do cery dojrzałej. Pięknie wyglądała skóra, bardzo ładnie później była taka odświeżona. Ja to stosowałam jako tonik rano i wieczorem. I myślę, że kolejne opakowanie się u mnie pojawi. Przepiękny zapach, bardzo wydajny produkt, o dziwo, bo u mnie toniki bardzo szybko schodzą. Natomiast ten produkt jak najbardziej na plus i ten Wam polecam. Kolejna rzecz do demakijażu. Produkt z Tołpy, mój ulubiony, bardzo dobrze się sprawdza, nie jest skubaniec niestety najtańszy, bo to opakowanie 200 ml kosztuje prawie 28 zł, ale jest tego warty, nie pieką mnie oczy, nie są zaczerwienione, nic się tam złego nie dzieje. Za jakiś czas pewnie, jak będzie na promocji, to sobie kupię kolejne opakowanie. Mamy tu jeszcze pastę do zębów Colgate Max White. No i powiem Wam, że całkiem fajnie się sprawdziła. Oczywiście żadnego wybielenia ja na swoich zębach nie widzę, dlatego że ja mam żółtą kość i nie wiadomo, co bym z nią robiła, to i tak będą w takim odcieniu. Ale sam produkt bardzo fajnie odświeżał, mył ząbki, czyścił i o to chodzi. Coś tu mamy jeszcze z Yves Rocher, też z kalendarza. Jak widzicie, pomalutku te małe opakowania zużywam. I to był taki żel w sumie do mycia twarzy. 30 ml. Dość fajny produkt, dość wydajny i bardzo ładnie myło mi się właśnie nim twarz wieczorem przy użyciu szczoteczki. Także jestem mile zaskoczona. Myślałam, że to nie będzie się nadawało do mojej skóry, a jednak bardzo ładnie oczyszczało. Resztki, wiecie, demakijażu można było tym ściągnąć. Także super, jestem mile zaskoczona. I zostały mi jeszcze dwa produkty. Dobra, najpierw weźmiemy ten. Holika Holika.
Żel aloesowy. Nie. Powiem Wam, że pierwsza rzecz, opakowanie jest tak strasznie twarde, pomimo tego, że tu jest ten korek, nie kapek i tak dalej. Ciężko było, wiecie co, pod koniec opakowania w ogóle coś z tego wydobyć. Opakowanie jest tragiczne, powinni coś pomyśleć. Fajny kształt, bardzo mi się podobało. Tak sobie pomyślałam, dobra, kupię z innej firmy, bo zawsze kupuję ten ze Skin 79, tamten uwielbiam. Natomiast opakowanie tragiczne. Jeśli chodzi o sam żel, bardzo kleił się na moim ciele. On się w ogóle nie chciał wchłaniać. Jak posmarowałam go zamiast balsamu, bo często gęsto właśnie tak używam tego ze Skina, to to się w ogóle nie chciało wchłaniać, kleiły mi się nogi, nie mogłam ubrać się, czekałam, aż to gdzieś tam się wchłonie. No nie, tragedia. Bardzo długo używałam, bo to było 200 ml bodajże, z tego co pamiętam. No i nie, ten żel niestety nie przypadł mi do gustu. No i zakończymy dobrym akcentem płatki z Cien, które bardzo lubię i idealnie sprawdzają się właśnie do makijażu wieczornego. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część projektu denko. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod filmikiem. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko, przesyłam moc buziaków i do zobaczenia. Pa, pa.